Stargard na Pomorzu Zachodnim to jedno z najstarszych miast w Polsce. Trudno więc, by nie miało swojego muzeum. Udokumentowane początki miasta sięgają dwunastego wieku, a początki osadnictwa jeszcze sześć wieków wstecz. Ekspozycja muzealna skoncentrowana jest jednak na historii Stargardu po drugiej wojnie światowej. Wystawa planszowa Dzień po dniu. Stargard tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. To zapis zwyczajnych i niezwyczajnych chwil z życia miasta i jego mieszkańców. Życie codzienne, wielka polityka, urbanistyka i mieszkańcy. Przy okazji można trafić na muzealne spotkanie z przeszłością. Dzieje aptekarstwa pomorskiego to z kolei historia sięgająca piętnastego wieku. Wystawę Stargard, miejsce z historią, można obejrzeć w Bastei. W niegdysiejszej części fortyfikacji miejskich prezentowana jest bardzo nowoczesna, multimedialna ekspozycja dotycząca historii miasta. Od średniowiecza do lat dwudziestych dwudziestego wieku. Na czterech kondygnacjach prezentowanych jest ponad trzysta artefaktów i około tysiąca rycin, map i archiwaliów. Każdy poziom to odrębna grupa tematyczna. Religia, sztuka sakralna i nauka, miasto i samorząd, rzemiosło i handel, wojna i pożoga siedemnastego wieku i w końcu miasto u progu nowoczesności. Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Stargardzie. Jest co zwiedzać.